Krótko i na temat o e-commerce, tym razem o kluczowych wskaźnikach w e-commerce, o których na pewno słyszałeś, oraz trochę o takich, o których mogłeś nie słyszeć. Nie tylko o przychodach, ale o obsłudze klienta i sensowności działań reklamowych. Zaczynamy. A zaczynamy od wskaźnika czy metryki, która pozornie jest oczywista i prosta, ale obstawiam w ciemno, że nie wyciskasz z niej stu procent możliwości. Chodzi o częstotliwość zakupów, czyli o wskaźnik, który pokazuje Ci, jak często przeciętny klient dokonuje zakupów w Twoim sklepie internetowym w danym okresie. Może to być rok, ale w przypadku dóbr szybko zbywalnych może to być też na przykład kwartał. Częstotliwość zamówień mówi Ci sporo o retencji klientów. Używana jest także do obliczania C L V, czyli Customer Lifetime Value. Pytanie jednak, co oprócz wiedzy może Ci dać ten wskaźnik? Otóż może Ci dać większe przychody i zyski, jeżeli go podbijesz. A oto kilka sposobów na to, jak to zrobić. Po pierwsze, jeżeli jakimś cudem jeszcze nie korzystasz z segmentacji klientów ze względu na częstość dokonywanych przez nich zakupów, zacznij. Pamiętaj, że ktoś, kto kupuje u Ciebie dwa razy w roku, już do Ciebie trafił i przekonanie go, by stał się kimś, kto kupuje cztery razy w roku, będzie zwykle łatwiejsze niż pozyskanie nowego klienta. Dlatego warto skorzystać z segmentacji i dostosować do klientów tak komunikację, jak i ofertę. Nie możemy tego wiedzieć i nikt nie może tego wiedzieć oprócz Ciebie, ale jeśli dostatecznie długo monitorujesz wskaźniki częstotliwości zakupów, możesz zauważyć pewne charakterystyczne momenty, specyficzne dla Twojej branży, Twojej grupy docelowej, w których takie delikatne popchnięcie klienta we właściwym kierunku, na przykład poprzez propozycję dołączenia do programu lojalnościowego, wystarczy do podbicia częstości dokonywanych zakupów. I bam! Zysk! Program lojalnościowy, jeżeli go dobrze poustawiasz, to jeden z najlepszych sposobów na podbicie częstotliwości zakupów. Również dlatego, że przyzwyczajenie to druga natura człowieka. Zyskać klienta jest najtrudniej, ale kiedy już od Ciebie kupuje, ważne, by tego nie zepsuć. I wtedy zaoferowanie fajnych dodatkowych korzyści za regularne zakupy po prostu domyka temat. Powtarzamy do znudzenia. Jeżeli klient kupił u Ciebie i jest zadowolony z zakupu, a o to oczywiście musisz zadbać najbardziej, szansa, że kupi znowu, jest przez pewien czas przynajmniej ponadprzeciętna. Tak mówią badania. Dlatego zastanów się, jak najlepiej wykorzystać możliwości, które daje Ci cross-selling, czyli proponowanie produktów powiązanych naturalnie z tym, co klient już kupił. Przysłowiowa pasta do butów się kłania. A skoro jesteśmy przy cross-sellingu, spersonalizowane rekomendacje produktów to krok dalej. Tutaj niekoniecznie muszą to być produkty powiązane, jak w przypadku cross-sellingu, ale mogą to być na przykład produkty, które wybiera Twój C R M w oparciu o analizę zachowań zakupowych klientów w większej skali. Dobry C R M to potrafi, C R M edrone to potrafi.
Przy tych wszystkich sposobach na poprawę częstotliwości zakupów nie można zapomnieć o podstawowej rzeczy. Otóż bardzo dobrym sposobem na zwiększenie częstotliwości zamówień jest po prostu zadbanie o dobrą obsługę klienta. Terminowa dostawa, wygodna płatność, szybka reakcja w razie problemów – to wszystko sprawia, że klienci wracają chętniej oraz częściej. Lecimy dalej. Jeżeli kiedykolwiek czytałeś cokolwiek o kluczowych dla biznesu sprzedażowego metrykach, pewnie natknąłeś się na C A C, czyli Customer Acquisition Cost, to znaczy koszt pozyskania klienta. To bardzo ważna metryka, która mówi Ci, ile kosztują Cię wszystkie działania marketingowe, reklamowe, promocyjne, których efektem jest pozyskanie nowego kupującego. Wzór przedstawia się dość prosto. Bierzesz sobie dany okres, na przykład rok, sprawdzasz, ile złotóweczek zostało w tym roku wydanych na marketing i reklamę i tę sumę dzielisz przez ilość pozyskanych klientów. Przykładowo, jeżeli w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na marketing poszło dwadzieścia tysięcy złotych, a w efekcie pozyskano tysiąc nowych klientów, C A C wyniesie dwadzieścia złotych, ponieważ dwadzieścia tysięcy podzielone przez tysiąc to właśnie dwadzieścia. Monitorując swój C A C, lepiej widzisz, jak efektywne są Twoje działania zmierzające do pozyskania nowych klientów i możesz starać się je optymalizować. Oprócz tego dowiadujesz się, ile pieniędzy inwestujesz w klienta na starcie i ile musisz odrobić, zanim zaczniesz zarabiać. Kolejna korzyść polega na tym, że świadomość kosztu pozyskania nowego klienta pozwala Ci podejmować lepsze decyzje dotyczące tego, co robisz, by utrzymać tych już istniejących. A jeżeli jesteśmy przy wskaźnikach, może podbijesz nam wskaźnik subskrypcji z tego odcinka. Na to sposób jest tylko jeden. Subskrybuj. Dzięki. A taką podstawą podstaw biznesowej opłacalności sklepu internetowego i nie tylko internetowego jest porównanie kosztu pozyskania klienta z bardzo istotnym wskaźnikiem, jakim jest C L V, z angielskiego Customer Lifetime Value. Customer Lifetime Value to po polsku, no i teraz zaczynają się schody. Długookresowa wartość klienta, całkowita wartość klienta, całkowity przychód z klienta, wartość życiowa klienta, a nawet wartość życia klienta. Z takimi polskimi ekwiwalentami możesz mieć do czynienia. A żeby jeszcze bardziej skomplikować sprawy, spotykany jest jeszcze skrót L T V, rozwijany jako Lifetime Value. W niektórych kontekstach C L V i L T V używane są zupełnie wymiennie, ale czasem nieco się różnią. I jak tu się w tym wszystkim nie pogubić? Po pierwsze, zawsze pamiętaj, że metryki w e-commerce to nie wzór na pole trójkąta. Pomagają zrozumieć złożone procesy, jakie bez ustanku mają miejsce w Twoim sklepie online, ale często mają wartość referencyjną, czyli dają Ci pewien punkt odniesienia. Po drugie, jeżeli mierzysz C L V czy L T V dla swojego sklepu, przede wszystkim stosuj sposób mierzenia konsekwentnie. W ten sposób otrzymasz zdrowe i porównywalne dane.
A samo C L V to po prostu całość przychodów, jakie Twój sklep online uzyskuje od jednego klienta w całym jego tak zwanym cyklu życia, czyli czasie, przez który klient pozostaje Twoim klientem. Żeby je obliczyć, bierzesz średnią wartość zamówienia i mnożysz przez przeciętną ilość zamówień w roku. Wychodzi Ci wtedy przychód, na jaki możesz liczyć od pojedynczego klienta w okresie rocznym. Jeżeli zakładasz, że średnio klient pozostaje Twoim klientem przez dwa lata, mnożysz to razy dwa i bam! Widzisz, ile jest wart, mówiąc bardzo biznesowym, merkantylnym językiem, jeden klient dla Twojego sklepu. I teraz wróćmy do tego kombo C A C z C L V, o którym wspominałem przed chwilą. Globalną miarą opłacalności Twojego biznesu online będzie proporcja kosztu pozyskania klienta do całkowitego przychodu z klienta. Jak pewnie wiesz lub się domyślasz, C A C wyższy niż C L V to katastrofa. To biznes, który się nie spina, który nie zarabia, bo wydajesz na pozyskanie klienta więcej niż masz szansę od niego uzyskać. Oczywiście nie chodzi tylko o to, aby C L V była minimalnie wyższa niż C A C. Dla biznesów e-commerce przyjmuje się, że zdrowy stosunek C L V do C A C to trzy do jednego. Natomiast im wyższy, tym lepiej i tego oczywiście Ci życzymy. A teraz przejdźmy troszkę od ogółu do szczegółu, bo dwa poprzednie wskaźniki są zdecydowanie szerokie w zakresie. Absolutnie niezbędną w sklepie internetowym metryką jest R O A S, czyli Return on Ad Spend. Po naszemu zwrot z wydatków na reklamę. Musisz go liczyć, to znaczy nic nie musisz, bo to Twój biznes, ale jednak bardzo polecamy liczyć. A dlaczego? Dlatego, że mamy obecnie bardzo wiele możliwości wydania budżetu reklamowego i wszystkie walczą o Twoją uwagę, wołając ja, ja, ja jestem najlepsza, a nie wszystkie będą w ogóle dobre. I trzeba dobrze ogarniać, żeby wydany budżet reklamowy przyniósł zysk przede wszystkim Tobie, a nie wyłącznie agencji czy któremuś z wielkich graczy oferujących płatne kampanie. No to jazda, liczymy R O A S. Na przykładzie płatna kampania Google Ads wygenerowała dla Twojego sklepu przychód w wysokości powiedzmy czterdziestu tysięcy złotych. Natomiast faktura, jaką przyszło Ci zapłacić za tę przyjemność, opiewała na pięć tysięcy złotych. Sumę przychodów dzielimy przez sumę wydatków i mnożymy przez sto procent. Wychodzi nam osiemset procent i to jest Twój R O A S z tej kampanii. Dużo? Mało? Zależy, ale jeżeli będziesz konsekwentnie mierzyć wskaźnik R O A S dla różnych działań reklamowych, szybko zorientujesz się, które z nich są najbardziej opłacalne, a z których należy zrezygnować. I to właśnie wskaźnik R O A S powinien być Twoją podstawą do decyzji w tym temacie, a nie żadne zapewnienia o złotych górach, jakie na pewno usłyszysz od tych, którzy wystawiają Ci faktury. Na koniec zajawkowo jeszcze kilka nie do końca oczywistych wskaźników, których mierzenie może Ci pokazać, gdzie jest miejsce na optymalizację. Jedziemy.
Obsługa klienta. Każdy mówi, że ma świetną, ale pytanie, co to w ogóle znaczy i skąd o tym wiesz? Jednym ze sposobów na sprawdzenie tego, jak naprawdę wygląda jakość Twojej obsługi klienta, jest prowadzenie rejestru zapytań czy problemów, a następnie sprawdzenie, jaki procent z nich został rozwiązany. Możesz wtedy przekonać się, czy naprawdę jest się czym chwalić, albo zastanowić się, na ile Twój support wpływa na retencję klientów. Ilość zwrotów. Policz, jaki procent zamówień kończy się w Twoim sklepie internetowym zwrotami. Jeśli następnie sporządzisz zestawienie, na przykład z podziałem na miesiące i przeanalizujesz dynamikę zwrotów, możesz odkryć na przykład problemy z niewłaściwymi informacjami na kartach produktu. Warto. Kolejna sprawa. Ilość zamówień niezrealizowanych z powodów natury logistycznej. Nie wszyscy to sprawdzają i mam nadzieję, że nie dotyczy to Twojego sklepu, ale statystyka mówi, że jak najbardziej może dotyczyć. Jeżeli przekonasz się, ile przychodów tracisz z powodu niezrealizowanych na przykład przez braki magazynowe zakupów, może okazać się, że bardzo opłaca się pilnie zająć tym tematem. Pamiętaj, metryki mają służyć Tobie i to Ty stajesz się autorytetem w ich dziedzinie wraz z upływem czasu, jaki im poświęcasz. Natomiast czas akurat na to powinien się znaleźć, jeśli prowadzisz lub zarządzasz biznesem e-commerce'owym. Więcej dobrych treści znajdziesz na blogu edrone oraz w naszym podcaście. A jeśli zechcesz wypróbować system C R M z Marketing Automation, który zmienia sklepy online w maszyny do sprzedaży, umów bezpłatną prezentację. Powodzenia!